Witajcie kochani ponownie. Słuchajcie, dostałam informację z góry, dosłownie. Nagraj coś jeszcze, nagraj coś jeszcze, daj znać tym świetlistym istotom, które mają to usłyszeć, więc jestem, nie wiem co dokładnie tutaj ma być przekazane. Zobaczymy, później napiszę Wam w tytule. Więc sprawdźmy sobie, co jeszcze osoby, które natknęły się na ten filmik, mają usłyszeć. Sprawdźmy. Wylosuję sobie kilka kart. Raz, dwa, trzy. Przesłanie dla wszystkich osób, które natknęły się na ten filmik. Co jeszcze macie usłyszeć? Co jeszcze mają usłyszeć osoby, które natknęły się na ten filmik? Bardzo silna energia, słuchajcie, potrójna brama, więc może być ciekawie. I kartę tarota. Dla wszystkich osób, które natknęły się na ten filmik, bardzo proszę o informację, co macie usłyszeć. Ok, więc zaczynamy. O, proszę. Twoja obfitość przychodzi do Ciebie w wielu formach, czasami w nieoczekiwanych. Bądź otwarta na otrzymywanie lub otwarty. Pamiętaj, że obfitość to również opieka Twojego życia, Twojego zdrowia i to również praca charytatywna, słuchajcie. Może czas wyrównać energię, może warto tutaj mm, rzucić dwa złote, nie wiem, na, na jakieś schronisko, czy, czy gdzieś dla, dla osób chorych. Kochani, tutaj ewidentnie jest opieka, jesteś opiekowana, jesteś chroniona lub chroniony i również obfitość do Twojego życia przychodzi w wielu formach. Pay yourself first. O! I Ty jesteś tutaj ważna, Ty jesteś tutaj ważny, najważniejszy, jesteś priorytetem, jesteś ważniejszy niż Twoje dochody, słuchajcie. Self-care, zadbaj o własną opiekę, zadbaj o siebie. Inwestuj w siebie, bo to przyniesie Tobie przyszłość.
Słuchajcie, tu może być osoba, która pomaga innym, bo te dwie karty bardzo mocno o tym mówią. I najpierw zadbaj o siebie, zadbaj o swoją energię, zadbaj, żeby energia była wymienna, tak? Tak często mówię właśnie w kartach, że karty też nie wolno, nie powinno się stawiać, nie dbając o swoją energię, jak również nie pobierając jakiegoś z tego zysku. Na przykład, ja nie mówię, że to, że stawiacie tarota, natomiast to jest kluczowe tutaj, tak? Tak samo, jeżeli dajesz dużo od siebie, to pamiętaj, żeby też mm, dać sobie, tak? Najpierw daj sobie, a wtedy też możesz dawać więcej. I to jest też dla Twojej przyszłości, to jest bardzo ważne. Tutaj chodzi o, o energię nie tylko finansowe, nie tylko o materię, ale również o troskę własną, tak? O własną troskę, własną energię, która no nie jest niewyczerpalna, tak? Dobrze powiedziałam, niewyczerpalna? Słuchajcie, co, co, tyle lat za granicą, że czasami się mylę. Natomiast e, chodzi mi o to, żeby ta energia była bardzo mm, zadbana, tak? Słuchajcie, jest bardzo dużo energii, ale bardzo dużo energii, słuchajcie, finansowej. Tutaj idą, idzie bardzo duża obfitość, bardzo dużo pracy, również dbanie o siebie. Kochani moi, coś Wam powiem. Twoja sytuacja finansowa i miłości zmierza w nowy tryb, nowy cykl. Jesteś teraz atrakcyjna również na manifestację. Otwórz się na manifestację. Także zapraszam tutaj Ciebie na rytuał cesarzowej. Być może jest dla Ciebie. Układam wtedy taką afirmację, która pozwoli Ci również wzmacniać własną energetykę. Oczyść się tutaj um, i zatroszcz się o siebie, zatroszcz o swój własny mindset, myśl pozytywnie, staraj się mm, dbać o czystość myśli, bo bardzo dużo przyciągasz do swojego życia i idzie do Ciebie jakaś mm, bardzo duża obfitość, słuchajcie, bardzo duża obfitość. Przez to, że może dbasz o innych, może tutaj mogą być osoby, które opiekują się dziećmi lub wewnętrznym dzieckiem. Tu może być też sytuacja, gdzie najpierw macie stawiać na siebie, na swoją energię, zadbać o siebie, a później będziecie dbać o innych, tak? Żeby ta energia była wyrównana. Idą też bardzo duże, słuchajcie, finansowe, no tutaj zaszczyty Wam powiem. Możecie otrzymać więcej pracy, ale również godne wynagrodzenie za to. Dobrze. Karty emocji. Jest nadzieja, jest tutaj zazdrość. Może w Waszym otoczeniu tutaj być osoba zazdrosna, słuchajcie. I wdzięczność. Też jest kluczową kwestią, bo tu mamy osobę, która manifestuje, opiekuje się innymi. Tu może być osoba, która daje swoją energię innym. Możecie być um, postrzegani przez innych jako osoby, do, um, które pomagają innym, które wznoszą innych na wyższy level.
które dają od siebie. Możecie też przez to, przez tą swoją wysoką wibrację, możecie też przyciągać osoby, które chcą podgryźć trochę tej waszej energii. Przez to ta wasza energia musi być zawsze zadbana i wyrównana. I możecie być przez to też właśnie w takim kręgu lub możecie przyciągać osoby, które będą o was zazdrosne, o waszą energię, o to, jaki macie potencjał, o to, jak, jak wam się powodzi, słuchajcie. Natomiast wy się na tym nie koncentrujcie. Starajcie się właśnie wyrównywać tą energię. Bądźcie wdzięczni. Nieważne tutaj, co się dzieje w waszym życiu, bądźcie wdzięczni za to, co wszystko do was przychodzi, bo tu idzie piękna energia, tu nie ma złej energii. Tu jest energia dostatku, obfitości w każdej formie. Czy to o jedzenie. Jeżeli mm, stać cię na dobre jedzenie, to bądź wdzięczna za to, że mnie stać na to. Bądź wdzięczny za to, że mm, czujesz się dzisiaj fajnie, że możesz się napić pysznej kawy na mieście, że możesz sobie kupić tą wspaniałą książkę. Bądź właśnie na to otwarta i wdzięczna. Tak jak ja jestem wdzięczna za Was, że tu jesteście, że macie cudowną energię, która mnie bardzo mocno tutaj umacnia, to jestem też również za to bardzo, bardzo wdzięczna. Teraz tak, tu mamy energię miłości, tu mamy energię miłości. Oczyść energię jakiegoś eksa, eksowej, energię, która już Tobie nie sprzyja. Może tu chodzi też o energię przyszłości. I tutaj, kochani, jest yy, daj relacji szansę. Może tu chodzić o relacje międzyludzkie, tak? Może tu chodzić o relacje z innymi. Chociaż ja tutaj bardziej widzę tą energię eksa. Tak jest tutaj do Was przesłanie. As Pentakli. No ja mówię, tutaj po prostu jest magia. Będziecie mm, przyciągać do swojego życia bardzo dużo monet. Bądźcie za to wdzięczni, tak? Mm, nie podchodźcie do tego w żaden sposób e, taki kalkulujący lub egoistyczny, nie wiem. E, nie podchodźcie tylko i wyłącznie na poziomie tego pieniądza. Natomiast wiadomo, że ta energia musi być wyrównana, ale idą nowe przedsięwzięcia, nowe predyspozycje w finansach, nowa obfitość. Możecie też otrzymać pewną formę pomocy lub współpracy z kimś, tak? Mamy tutaj wisielca, pazia buław, magik, pięć mieczy, ok. Dopytajmy. Asmonet. O czym mówi Asmonet? Kochani, przepraszam Was mocno, muszę odebrać przesyłkę.
Yeah.
Słuchajcie, a może to jest właśnie dla Was znak. Otwórzcie się. Zobaczcie, przyszła do mnie przesyłka. Może otwórzcie się na nowe, otwórzcie się na otrzymywanie, bo tu może być też energia, słuchajcie. Teraz dostałam taką informację. Może właśnie to chodzi o to, że Wy się przyblokowaliście na finanse, albo uważacie, że nie jesteście godni, albo jest jakaś taka, nie wiem, sytuacja karmiczna, albo relacyjna. Możliwe, że sobie powiedzieliście, a już pewnie nic do mnie fajnego nie przyjdzie, albo żaden mężczyzna tutaj już się nie pojawi. Otwórzcie się na to, na to otrzymywanie. Czy to chodzi o finanse, czy to chodzi o ludzi w waszym otoczeniu. Ja, słuchajcie, jestem przeszczęśliwa, bo pojawiają się na tym kanale takie osoby, naprawdę, na moim kanale są takie osoby z taką energią, że ja nawet nie marzyłam o tym, żeby spotkać takie osoby w swoim życiu i mam z takimi osobami kontakt. Więc wy również otwórzcie się, bo ta obfitość nie musi płynąć tylko, że pojawi się na waszym horyzoncie, nie wiem, miłość czy nowa praca, ale może pojawić się w waszym życiu mm, jakaś bratnia dusza, ktoś, kto nie musi być waszym kochankiem czy waszą miłością, ktoś bliski, ktoś z potencjałem, ktoś, kto pomoże wam wzrastać, ktoś, kto pomoże was otwier- pomoże wam się otwierać, tak? Więc tutaj bardzo dużo może być takich obfitości w waszym życiu, więc otwórzcie się na to i bądźcie wdzięczni za wszystko, co do was przychodzi, tak? Bądźcie wdzięczni, bo tutaj jest duży, duży potencjał. Mamy też energię uleczenia, słuchajcie, finansów, tak jak o tym właśnie mówiłam. Co tutaj jeszcze? Dobra, kochani moi, ym, idziecie w nowy cykl. Przede wszystkim piątka kielichów, piątka mieczy. Być może obawialiście się, że coś wam nie wyjdzie, że mm, nie widzicie żadnych perspektyw, nie macie energii do działania. Może żyliście w dużej, długiej melancholii. I tutaj z tego już, kochani, wychodzicie, bo mamy królową buław, osobę magnetyczną, osobę, która działa, osobę, która przyciąga. Mamy magika, słuchajcie, mamy manifestatora, kogoś, kto potrafi zmienić swoje życie, ma wpływ na swoje życie i wy, tutaj jest przesłanie dla was, macie wpływ na swoje życie. I powiem wam tak, nie spieprzcie tego, bo tu są takie karty osoby, która potrafi do swojego życia przyciągnąć tak naprawdę wszystko, co chce. Bo magik o tym mówi. Że to jest ktoś, kto kreuje własną rzeczywistość. Dziesiątka pentakli mówi nie tylko o finansach, mówi, że przyciągasz do swojego życia dostatek W postaci ludzi, miłości, ale również osób, które będą Tobie sprzyjać. Rzeczy, które będą Wam sprzyjać. Energia, która będzie Wam sprzyjać. Królowa Buław mówi o tym, że Ty jesteś magnesem. Nie ma lepszej tutaj energii, która może istnieć. I Wy na to się już otwórzcie. Tu już nie ma na co czekać. Piękna energia, słuchajcie. Piękna energia nowiu. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że tutaj z Wami to rezonuje. Tu w ogóle jest też oczyszczenie jakiejś relacji karmicznej. Może już trzeba odpuścić też sytuację z byłym, z byłą. Dla pięćdziesiąt procent będzie jeszcze współpraca z, z waszym eksem, ale mm, raczej jeżeli nie było jakichś, nie wiem, zdrad i różnych takich toksycznych rzeczy, to tak, tak? A jeżeli tutaj już to nie służy, nie sprzyja, to będzie odcięcie. Kochani, tak jak mówiłam, dla osób, którzy, którzy jeszcze tego nie czują, jeszcze tego nie widzą, idzie do Was energia cesarza. Będziecie pracować nad własną stabilnością, nad własnym ugruntowaniem, nad własnym biznesem. Może to być osoba w Waszym otoczeniu, w energii cesarza, ktoś, kto mm, jest bardzo taki, um, taki ziemski, ktoś, kto potrafi Wami pokierować, trochę rządzić, ale w taki sposób, który będzie Was, mm, będzie Was tutaj bardzo mocno umacniał. Może w Waszych jakichś nowych przedsięwzięciach, perspektywach jakichś takich finansowych. Nad czymś będziecie pracować z tą osobą. O co tu chodzi? Dla niektórych z Was może tutaj chodzić o odejście, już puszczenie tej energii tego eksa. To był ktoś, kto miał Was też jakiś nauczyć wartości, różnych takich sytuacji, mm, które były kluczowe dla Waszego rozwoju. Wy weszliście w tą energię już kapłana, tak? Mamy tutaj również energię sprawiedliwości, która mówi, że Ty zaczynasz już widzieć, czuć i to, co teraz się dzieje w Twoim życiu lub będzie się działo w Twoim życiu, to nie jest już tą energią z przyszłości. I z tego trzeba się rozliczyć, z tego trzeba już odejść i pójść w energię rozpoczynania nowej drogi. Może być to droga em, związana z współpracą, tak, z innymi ludźmi. Mamy, słuchajcie, tutaj sześć buław.
No tutaj idzie nowa droga, wygrana przede wszystkim. Uda Wam się rozpocząć i zrealizować plany, które, które już w Waszej głowie na pewno tutaj są od dawna. Coś pojawiło się nagle, coś zakończyło się nagle. Wychodzicie też z energii pustelnika, odcinacie się od różnych sytuacji, które nie były dla Was, ludzi. Mogą tutaj być też osoby, które skorzystały z mojego rytuału odcięcia, bo takie są tutaj energie. Natomiast idzie do Was, kochani, zaszczyt. Idzie do Was nowa droga, gdzie będziecie widzialni, ale też słyszalni. Wasza energia będzie odczuwalna i będzie wpływała na wiele, wiele aspektów w Waszym życiu. Powiem Wam, że otwieracie się w ogóle na nowe, na nowe relacje, relacje z ludźmi. To jest czas, kiedy trzeba już odpuścić, tak? Odpuścić mm, takie niezadowolenie być może. Tutaj już trzeba bardzo świadomie pracować z tą energią, tak? Tutaj pracujcie świadomie z tą energią, kochani. Bo to jest potężna energia, która może Wam przynieść bardzo dużo tutaj zysku, ale również strat, jeżeli będzie źle pokierowana. Więc tutaj pracujemy też nad własną energią, tak? Wspieramy siebie i troszczymy o siebie jak o własne dzieci. Ja jeszcze sobie sprawdzę, bo tak tutaj poczułam, żeby sprawdzić. Kurczę. Pracę z cieniem, jaką wykonaliście, lub czy macie jeszcze tutaj coś do pracy. Dobra. Czy macie tutaj jeszcze coś do przepracowania, czy już jesteście na tym etapie, że nie musicie nic przepracowywać? Czy już jesteście na to otwarci, na to nowe, na tą manifestację i wdzięczność? Kochankowie, dokładnie tak, dokładnie tak. Przede wszystkim jesteście bardzo mocno połączeni. Może już um, pojawiła się w waszym życiu osoba, to może być wasza bratnia dusza, to może być partner docelowy.
Bardzo mamy mistyczną tutaj energię. Kochani, tutaj osoby, które natknęły się na ten filmik, mają już bardzo wiele. Zobaczcie, kochankowie, magik, wszystko jest potwierdzane kartami. Karty są i śmierć, transformacja. Moi drodzy, jesteście już otwarci, jesteście już gotowi. Teraz wspierajcie tylko swoją energię, tak jak karty mi pokazały. Działajcie w tym, w czym chcecie działać, bo dużo Was ogląda ten kanał, więc dokładnie nie wiem. Natomiast dbajcie też o swoją energię. Dbajcie o siebie. Pamiętajcie, że energia zadbana jest w stanie wspierać również inne osoby, tak? I kochani moi, zobaczcie, śmierć. Jestem gotowa na puszczenie przeszłości, ludzi, sytuacji toksycznych. Kreuję nową przyszłość dla nas. Tu może być osoba, która też odeszła z jakiejś relacji i, i pojawiła się w waszym życiu. Jak również to wy odpuściliście już sytuacje, które was wiązały. Jesteście gotowi, tak? Jesteście gotowi. Jeżeli chcesz wspierać tą energię, zapraszam cię na rytuał. Natomiast tutaj warta je, warto zadbać o to, żeby dbać o energię, uważać na swoje myśli, na czystość myśli, ale również na wdzięczność, bo karty bardzo mocno mi to zaznaczyły. I działaj. I działaj. Super energia. Dajcie znać, kochani, jak to z Wami rezonowało. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Pozdrawiam Was gorąco. Buziaki.